Trzy suplementy, bez których nie wyobrażam sobie treningu wyskoku. Numer 1 oczywiście kreatyna, czyli najbardziej przebadany suplement, jaki jest na rynku, nie tylko dla młodych, ale również starych, bo nie tylko poprawia nasz... Kurwa, musi ktoś teraz jechać. Wzrost siły, wzrost masy, wzrost wszystkiego, tak zazwyczaj jest reklamowana, nie tylko dla młodych, nie tylko dla starych. Kreatyna musi brać każdy. Kolejny suplement to kofeina oczywiście, czyli również jeden z kolejnych najbardziej przebadanych suplementów. Oczywiście zwiększone pobudzenie i zwiększony performance. Są badania na to, działa, aczkolwiek nie przesadźcie z kofeiną, bo być overcaffeinated też nie jest dobrze. Numer 3 to białko, ale to bym raczej traktował jako uzupełnienie diety. No niestety bez odpowiedniej podaży białka nie możemy liczyć na odpowiednią regenerację i po prostu na odpowiednie odżywienie naszych mięśni, żeby one miały się z czego regenerować. I nie chodzi tutaj tylko oczywiście o to, żeby jebać tego białka 30 miarek dziennie, ale racjonalnie uzupełnić sobie tyle, żebyśmy mieli chociaż w okolicach tych 2 gramów na kilogram masy ciała. Oczywiście w zależności od celu. No i ostatni suplement, czyli ZMA, ZMB, czyli magnez, cynk, witamina B6 i jeszcze można rzucić oczywiście gdzieś potas. Oczywiście wszystko, co jest potrzebne nam do odpowiedniego, silnego skurczu mięśni. Można tych suplementów jeszcze znaleźć masę. Tutaj jest oczywiście pełna szafa, ale większość nie działa, większość to efekt placebo. Dzięki za uwagę i obserwujcie po